Kolejna rzeczywistość to bardziej rozumieć niż oceniać. Kiedy spróbujemy wejść jakby w tą drugą osobę i spojrzeć na tą sytuację, która zaistniała oczami współmałżonka, nie tylko na efekt, ale i na to, jakie były jego motywy, jakie były jego intencje. Może wyszło jak zawsze, byle jak, albo nie tak jak trzeba, to my wtedy jakby spokojniej podchodzimy do efektu. Coś miało być zrobione, nie zostało zrobione, a w tym momencie nagle okazuje się, że coś było u przyczyny. Jeden z reżyserów krakowskich kiedyś opowiadał pewnemu księdzu, on to opowiadał, ja to przytoczę, że wrócił z jakiejś próby, przygotowując jakiś spektakl, wieczorem miała być kolacja, mieli przyjść zaproszeni goście, a gosposia, która miała wysprzątać dom i miała wszystko przygotować, no nic nie zrobiła. Nie było zakupów, nie było posprzątane i on jak tylko przyszedł do tego domu, widział, wiedział od razu, że będzie awantura. Poszukał jej i znalazł ją gdzieś tam siedzącą w kantorku, palącą papierosa. Jak zaczął ją wyzywać, jak mogła, taka nieodpowiedzialność, nic nie zrobione, zaraz tacy goście i tak nawija, i tak mówi. I patrzy, że im bardziej tak mówi, to nie widać żadnego efektu u niej. Ona dalej spokojnie pali papierosa. I w końcu w ostateczności mówi, czy ma pani coś na swoje usprawiedliwienie? A ona spokojnie mówi, syn mi dzisiaj się utopił. I on wtedy zrozumiał, to był jej jedynak, ona go sama wychowywała, miał osiemnaście lat. Utopił się. I on wtedy z pozycji agresora od razu wszedł w inne zrozumienie tej sytuacji, wszedł w motywy, sytuację, nie osądzał po zewnętrznych pozorach. Jakby od razu wyzwoliły się w nim instynkty takie ojcowskie, wsparcie, współczucie. On zrozumiał. Jakże bardzo potrzeba takiej jednej czasami iskry, myśli, wypowiedzi, by zrozumieć współmałżonka, o co tak naprawdę chodzi, jakie były intencje, jakie było jego nastawienie. Czasami trzeba do takiej rozmowy po prostu e, siąść i pewne rzeczy podjąć. Jedni małżonkowie opowiadali o tym, że już tyle się nagromadziło, że po prostu żona, mimo że mąż rano musiał wstać na szóstą, mówi nie. Siadamy, rozmawiamy. I do trzeciej w nocy rozmawiali, bo tyle było spraw do omówienia i musiała być wysłuchana. I dlatego tak ważną jest rzeczą, jak mówi Pismo Święte, by słońce nie zachodziło nad naszym gniewem. By znaleźć taką przestrzeń każdego dnia, by właśnie porozmawiać przed snem, jeśli było coś nie tak. Ale jeśli mamy zbyt silne temperamenty, dużo emocji w nas, różnego rodzaju podejść, to czasami może trzeba odespać, a dopiero rano do tego wrócić. Ale warto, żeby był taki moment, wielu małżonków mówi mi, że to jest ich wieczorna modlitwa, żeby, że po prostu kiedy klękają chociaż na jedno Ojcze Nasz, czy dziesiątkę różańca, to w tym momencie, jeśli było coś nie tak, no nie da się pomodlić.
Trzeba pierwsze pogadać, czy przeprosić się. I tu jakby jest kolejny element naszych rozmów i dialogu. Przebaczenie. Dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, że Piotr pyta Jezusa, ile razy mam przebaczać? A to bardzo ważna i ciekawa sprawa, że to właśnie Piotr pyta o to. Z Ewangelii wiemy, że Piotr miał teściową, pewnie miał też żonę, pewnie były sprawy, które trzeba byłoby przebaczyć, napięcia, trudności. Sam był rybakiem, dyrektorem firmy rybackiej. Pewnie też różnego rodzaju stresy, współpracownicy, będzie połów, nie będzie i różne problemy, żeby przebaczać. I w konsekwencji ten Piotr był też taki dosyć porywczy. Kiedy Jezus chodził po jeziorze, on powiedział: powiedz mi, a wyjdę po tej wodzie i ty przyjdę do ciebie. Albo gdy tam jakiś wyszli w Ogrójcu do niego, to on sięgnął po miecz i odciął ucho jakiemuś przychodzącemu człowiekowi. Później, kiedy proszono go, by się przyznał do Jezusa, od razu się wyparł. Jakby on był bardzo porywczy i pewnie miał problem z tym, że, że trzeba było przebaczać, więc i przepraszać za swoje zachowanie. Więc pyta, ile razy ja mam przebaczać? Tej żonie, teściowej, innym osobom. W kontekście przecież jeśli ja będę ciągle przebaczał, wychodził, podawał rękę na zgodę, jakoś próbował się porozumieć, to ta żona wejdzie mi na głowę. To zostanę jakimś pantoflarzem. I czy mam aż siedem razy przebaczać? Jezus odpowiada, nie siedem, ale siedemdziesiąt siedem. Pewnie jak pamiętamy, siedem, liczba doskonała, czyli takie całkowite, bezinteresowne, pełne przebaczenie. To znaczy, że mam ciągle przebaczać, zawsze przebaczać, bezinteresownie przebaczać. To w takim wypadku ciężka sprawa, po ludzku niemożliwa. A do tego jeszcze Jezus mówi nie siedem razy, ale siedemdziesiąt siedem razy. To znaczy, że jakby nie chodzi tu o jakąś super przebaczenie, ale w tych słowach Jezus pokazuje, że czasami z płaszczyzny takiej typowej, racjonalnej trzeba przejść na płaszczyznę wiary, na spojrzenie duchowe. To trochę jak z Nikodemem, który pyta się, czy ja mam się narodzić, wejść do łona swojej matki? A Jezus mówi nie, trzeba się narodzić z wody i ducha. Przejdź z płaszczyzny ro- rozumowej na płaszczyznę duchową. I tak samo w relacji z Bogiem, czy ze współmałżonkiem, czasami są takie sytuacje, że właśnie Bóg zaprasza nas w rozmowach, w komunikacji, w przebaczeniu do tego, żeby zostawić swoje racje, zostawić swój punkt widzenia i z miłości do drugiej osoby po prostu dać się zabić, dać się ukrzyżować. To mnie jakby w tym momencie gdzieś swoim zachowaniem mnie zraniła, ale ja tej osobie przebaczam. Biorę to cierpienie na, so- na siebie.
Tutaj trzeba dopowiedzieć odnośnie przebaczenia, że jakby są jego dwa etapy. Decyzja i konkretne emocje, które są rozpuszczone. I może być tak, że ktoś chce przebaczyć, podejmuje decyzję rozumowo-wolitywną i w konsekwencji prosi później Pana Boga, uzdrów moje emocje, bo ciągle czuję do tej osoby awersję, niechęć, zniechęcenie. A może być w drugą stronę. Mojej znajomej tata zostawił żonę, ją i jej siostrę, poszedł do innej kobiety. I ona, ona nie umiała mu przebaczyć. Przez dwa lata modliła się, chodziła na pielgrzymki, była na rekolekcjach i w końcu po dwóch latach przebaczyła mu, że odszedł od naszej, od swojej, od jej rodziny. I te drogi mogą być równe, różne, ale Jezus na krzyżu pokazał nam, że On, biorąc na siebie nasze grzechy, On przebaczył. On przebaczył nawet tym, którzy Go ranią. Czyli jeśli Jezus mówi, przebaczajcie siedemdziesiąt siedem razy, to dajcie się ukrzyżować w małżeństwie. Jak powiedziałem, bardziej słuchajcie niż mówcie. Bardziej dzielcie się niż dyskutujcie. Bardziej rozumiejcie niż oceniajcie. A przede wszystkim przebaczajcie.